Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca kosmetyczny i w tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak zrobić proste oko w matach. Zaczynam od nałożenia bazy pod cienie, która naprawdę robi różnicę. Twój makijaż oka będzie trwalszy, kolory będą bardziej nasycone i ich nakładanie będzie dużo, dużo prostsze. Także cieniutką warstwę bazy wklepuję w całą powiekę ruchomą, pod dół wewnętrzne kąciki i zaczynam od takiego pięknego, matowego cienia Hazelnut połączonego z matowym cieniem Dusty Rose i najpierw wklepuję te dwa kolory w zewnętrznym kąciku oka. Zobacz, jaką mają nieprawdopodobną pigmentację, w ogóle się nie osypują, ich nakładanie jest naprawdę dziecinnie proste. Wklepuję w zewnętrznym kąciku, a następnie delikatnie rozmazuję końcówką pędzla ku górze, tak naprawdę na załamaniu powieki, odrobinkę takimi krótkimi, szybkimi ruchami i dzięki temu uzyskuję efekt pięknego rozblendowania. Te same cienie tym samym pędzlem nakładam na dolną powiekę, łącząc je w zewnętrznym kąciku i tym samym bardzo pięknie powiększając oko. I można powiedzieć, że cała rama oka jest już zrobiona. Następnie jaśniutki cień Biscotti wklepuję od wewnętrznego kącika na całą powiekę ruchomą. To jest taki jasny, modelujący cień, też o bardzo pięknej pigmentacji, więc przepięknie wygładza. Nakładam go też pod łukiem brwiowym w taki sposób, żeby troszeczkę tutaj to wszystko wyrównać i wyrównuję im też krawędzie dolnej powieki. Także tak wygląda nałożony jasny cień i teraz po prostu cieniutko rozmazuję go pędzelkiem, żeby uzyskać taki miękki efekt. Następnie cień espresso pędzelkiem do kresek nakładam w zewnętrznym kąciku wzdłuż linii rzęs i delikatnie wyciągam końcówkę, tworząc taki subtelny ogonek i tym samym podnoszę, wyciągam oko i uzyskuję efekt takiej miękkiej, czekoladowej kreski, dużo prostszy niż namalowanie kreski eyelinerem, a równie efektowny i taki bardzo delikatny, subtelny. Także to będzie taka technika odmładzająca, powiększająca, wydłużająca oko. I na sam koniec mocno tuszuję rzęsy maskarą Lash Love, która naprawdę potrafi dać spektakularny efekt, szczególnie jeśli nałożysz kilka warstw, to Twoje rzęsy będą bardzo długie, pięknie rozdzielone, mocno przyczernione, dzięki czemu to oko nabiera takiej świeżości, blasku i wyrazu. I właśnie taka mocno wytuszowana rzęsa pięknie koresponduje, pięknie wygląda z takim klasycznym matowym okiem. Nie zapominam o dolnych rzęsach, tak żeby właśnie to oko maksymalnie otworzyć. I zobacz, naturalna kolorystyka, szybkie cieniowanie i tak wygląda gotowy makijaż. Jeśli chcesz dobrać kosmetyki dla siebie, napisz do mnie, a z przyjemnością Ci pomogę.